Jesteś wolnością. I nie taką wolnością, którą możesz być. Nie taką wolnością, którą możesz się stać. Nie taką wolnością, którą możesz ponownie odzyskać, tak jakbyś ją utracił. Wolność, którą jesteś, jest wolnością z dużej litery. To nie jest wolność z małej litery, która podlega zmianie. To nie jest wolność, którą można zamknąć w cokolwiek. Jesteś wolnością. Jesteś wolnością. I my nie musimy naprawdę w żaden sposób definiować tego, czym jesteśmy. Nie musimy mówić o sobie absolutnie nic. I nie musimy wierzyć w absolutnie najmniejszą myśl, jakiekolwiek przekonanie. Nie musimy tego robić. I wolność nie polega na tym, że czujemy się świetnie w każdym momencie. Że w pierwszej kolejności wyobrażamy sobie, czym jest wolność, jakie są atrybuty wolności, co oznacza bycie wolnym. Mogę zrobić to, mogę zrobić tamto. Jest coś jeszcze bardziej pierwotnego. I to jest prawdziwa wolność. Nie muszę być kimś, kto posiada atrybuty wolności, bo dlatego, że wolność nie posiada żadnych atrybutów. Jak tylko myślimy coś o sobie i zaczynamy wierzyć w to, że jestem kimś, kto jest taki i taki, to automatycznie zaczynamy grać w grę chcę i nie chcę. Tożsamość automatycznie z definicji zakłada taką dynamikę relacji z tą całą rzeczywistością, która opiera się na tej dualności chcę i nie chcę. To jest to, co bym chciał, to jest to, co chciałbym odżegnać od siebie. To jest to, w jakim kierunku zmierzam i automatycznie istnieje taki kierunek, od którego chcę uciec. To jest to, jak chcę się czuć, a to jest to, jak nie chcę się czuć. I dlatego pójdę na terapię, pójdę gdziekolwiek, zrobię ze sobą cokolwiek, byleby tylko nie czuć w sobie tego. I to jest ta cała gra. Chcę i nie chcę. I wówczas całe nasze doświadczenie zamienia się w jakieś takie pole bitwy. My szarpiemy się z tą rzeczywistością cały czas. Jak jest dobrze, to boimy się, że będzie źle. Jak jest źle, no to jest źle.
Ale jest coś dużo bardziej pierwotnego od tej całej gry. Jest w nas coś, co nie ucieka przed najmniejszą rzeczą. Jest w nas coś, co spotyka się z każdą emocją, z każdą myślą, z każdym doświadczeniem. Bez wybiórczo, niewybiórczo, bez wyboru, tak samo. I to jest prawdziwa wolność, dlatego że ta wolność nie podlega żadnej kondycji, żadnemu warunkowi. To jest wolność, którą jesteś i której nic nie może ci odebrać. Poza taką iluzją wiary w to, że jestem kimś, kto. Jeżeli wierzymy, że jestem kimś, kto, to jest bardzo interesujące, dlatego że to wierzenie, jeżeli spojrzymy na nie bardziej uważnie, ono zawsze koresponduje z takim głębokim uczuciem. Tak ostatecznie to jest po prostu strach. Strach przed życiem. Gdybyśmy naprawdę się niczego nie bali, gdybyśmy naprawdę dotknęli w sobie miejsca, które nie boi się, to nie mielibyśmy najmniejszej potrzeby, żeby zamieniać ten przepływ tego życia, który się wydarza poprzez nas, w pole bitwy, gdzie toczymy jakieś strategie z tą rzeczywistością, gdzie próbujemy poukładać to wszystko tak, żeby było mi dobrze, po to, żebym odnalazł komfort, po to, żebym w końcu nie czuł, że się tak naprawdę po prostu zajebiście boję tego wszystkiego. Ale jest w nas miejsce, które doświadcza strachu, ale samo w sobie nigdy się nie bało. Możemy czuć się zniewoleni, możemy czuć się ograniczeni, ale jesteśmy wolnością, która doświadcza nawet takiego wrażenia, takiego uczucia, kiedy ta tożsamość w nas wyobraża sobie jakieś parametry wolności, jakieś parametry zniewolenia. I wówczas myśli o sobie, że jestem kimś, kto jest ograniczony przez coś, dlatego że nie mogę zrobić, nie mogę osiągnąć tego i tamtego. Bo wyobrażam sobie, że jeżeli to osiągnę, cokolwiek by to nie było, to to będzie ten moment, w którym być może, mam taką nadzieję, że być może pozwolę sobie zapomnieć na chwilę, że się boję. Ale tego się nie da zapomnieć.
Nie można wyrzucić strachu poprzez to, że stworzymy jakąś zewnętrzną okoliczność, która będzie jakimś rozwiązaniem, która zapewni nam takie ostateczne, niezniszczalne, nieprzemijalne bezpieczeństwo. W tym świecie zmian, niepewności nie istnieje coś takiego, nie istnieje ostateczne zapewnienie, nie ma czegoś takiego. Wszystko jest bardzo niepewne, wszystko jest bardzo niestałe. To, czym jesteś, nie to, co myślisz o sobie, nie to, w co jesteś głęboko przekonany, nie nawet poza całą tą grą szukania bezpieczeństwa, szukania szczęścia, szukania miłości, szukania, szukania, próbowania dosięgnąć czegoś i próbowania porzucić coś. Poza tym wszystkim jesteś po prostu ty. Jesteś po prostu ty. Wolność. To był chyba święty Piotr, który był zamknięty w celi. Ja kompletnie nie mam teraz pamięci, jakie to były słowa, ale święty Piotr powiedział, będąc zamknięty, zaszczuty w jakimś lochu, gdzie spędził nie wiadomo jak długi czas. I on powiedział o tym, że nigdy nie czuł się tak wolny, jak tu, gdzie jest. Dlatego, że odnalazł Chrystusa jako swoje własne istnienie. Odnalazł wolność, która naprawdę nie zależy od niczego. To jest wolność, która doświadcza tego życia. Dlatego jakkolwiek by to życie nie wyglądało, jakąkolwiek konfigurację nie przybierze ten cały zestaw tych przeróżnych okoliczności dookoła nas. To jest wolność, która doświadcza życia. Dlatego jest wolna od tego życia. Jesteśmy wolni od życia i wówczas, kiedy zaczynamy sobie uświadamiać, że jesteśmy wolni od tego całego życia, zaczynamy żyć, bo dotychczas, jeżeli myślimy, że musimy coś zrobić z tym życiem, to tutaj nie ma już w ogóle przestrzeni na to, żeby faktycznie żyć. Tutaj nie ma w ogóle przestrzeni na bycie spontanicznym. To jest tylko miejsce na to, żeby toczyć nieskończone strategie.
Gdybym ja się na przykład zatrzymał tylko na tym, że czuję się nieśmiały, nie nakręciłbym tego filmu, nie mówiłbym tych słów do ciebie. Gdybym się zatrzymał tylko na tym, jak ja się czuję w środku i szukał <laughs> komfortu pośród tego wszystkiego, nie mówiłbym tego do ciebie teraz. To, co mówi do ciebie w tym momencie, to jest życie, którym jesteś ty tak samo. Życie, które jest wolne od życia. Świadomość, która animuje film, który rozgrywa się tutaj, którego doświadczamy. Jesteś naprawdę sercem bez granic. Ale ja nie chcę używać jedynie fajnych i efektywnych, efektownych, błyszczących słów tutaj, bo to nie o to chodzi nawet. <laughs> Tyle.